No to to, no a jeszcze powiedz mi, powiedz mi, a czego nie wolno robić na stand-upie? O, widzisz. Płakać nie wolno? Stówę zapłaciłeś, rób co chcesz, możesz płakać <laughs> nawet. Nagrywać nie wolno i przeszkadzać, bo tam zdjęcie to możecie normalnie robić ile tylko chcecie, tam stawiać gdzie chcecie. No i przeszkadzać nie wolno, bo wiadomo, że jak tam gadacie do siebie, to przeszkadza ludziom dookoła. Ale też a propos przeszkadzania muszę wam powiedzieć, że usłyszałem niedawno, dwa tygodnie temu, najlepszy tekst na podryw, jaki w życiu w ogóle usłyszałem to. Potem pojechali do domu, bo na mój występ przyszły takie cztery kobitki, no nie, że jakieś stare tego, no bo takie tam koło pięćdziesiątki, no to tam się jeszcze w piecu kotłuje, nie? No i, no i, i one tak siedziały w czwartym rzędzie i cały występ gadały. A ja w ogóle wiedziałem od samego początku, że z nimi będzie problem, bo jak ja sobie kupowałem wodę na występ, to one przede mną w kolejce w sklepie stały i dziewczyny już cztery mopeczki kupowały, nie? Więc dziewczyny wyszły na miasto się poławić, na Midasa. No i ja tam mówię do nich w końcu, że dziewczyny, co wy tam tak gadacie?